Cześć, siemanko, jestem Odłamkowa, a wraz ze mną jest...
MapQ.
Cześć! Jesteśmy w bitwie War Thunderowej, oczywiście tutaj ktoś stawia sobie... A. Uciekł mi! Mm.
Szkoda.
Tak, bardzo szkoda.
Szkoda, szkoda, dla nas nie szkoda.
<laughs> Co?
Nic.
Jest...
Słyszałem to kiedyś w reklamie.
A. Nie kłam. Nie. O! No bardzo. Kurczę, o Jezu, dostałem bombę z tego tam, tych tam ich artyleriowatych tam bombów.
O, o.
I tak wygląda mój czołg, bardzo źle. Eee, o, ten urządzenie operator jest chyba uszkodzone. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Urządzenie operator.
Trzeba użyć dobrego super...
Trzeba go naprawić. <laughs>
No, tak jak było kiedyś ten w niektórych grach. Jest! Zniszczony! Ha, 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 ha.
Perfekcyjnie.
Czy mogę się naprawiać? Nie muszę się naprawiać. Ja jechać, ten, raszować. O Jezu, tu coś jest.
I to dużo tych cosiów.
Critical dostał.
Podpalenie. Doesn't, doesn't explosion. Very much.
No dostał i się nie zjara dara.
<laughs> Doesn't explosion. Explosion. Piszcie, jeżeli, jeżeli chcielibyście zobaczyć serię z The Binding of Isaac, Don't Starve i co tam jeszcze było?
Ale Don't Starve chyba jednak zaczniemy nagrywać.
Zaczniemy?
No, o, ale ładne.
No to się zobaczy.
E,
I Uncharted, Mount and Blade.
ale fajnie.
A War Thunder to będzie taka główna seria na kanale.
No, na War Thunder no to pierwszy, no to musi już być.
Wszyscy go lubią.
Ja, <laughs> jak ja to zabiłem.
Perfekt.
No.
A, bądź od boku.
No.
To, to cię zajechał.
Kurczę, muszę...
Polska język, trudny język.
Tak, muszę grać na swoim koncie, bo na moim koncie już mam trzy czołgi. Jedn- I jeszcze do tego jedną, to jedna z nich to jest premka za jakąś tam misję, co trzeba było.
Jestem słaby i musi mi pomóc.
Tak, nie, ja, ja ci nie będę grał na koncie.
Smutne. Widzicie? No to są nasze relacje.
Tak!
Smutne.
My się nie lubimy. Nie no, my się lubimy.
Nie do przesady.
Nie do przesady, to, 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 to. No. Dobra. Bitewka jak na razie słaba.
K, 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 koszer.
No. Yy, bitewka słaba. Może jeszcze tym czołgiem ogólnie coś ugram, ale sam fakt twierdzę, że czołg jest bardzo słaby.
Nienawidzę nim grać. No, ogólnie tymi czołgami angielskimi. Od czasu, kiedy je mam, to nie wychodzą mi nimi bitwy. Innymi czołgami, tam tygrysem jeszcze coś zagram, to mi się uda coś ugrać, ale tym to nic.
I ta...
Shermanami to tam lubię.
I teraz legendarne. Piszcie w komentarzach.
Mm.
<laughs> Komentujcie. Subskrybujcie.
Ty, taki mały pierdzika już ma takie te, już ma tych dwóch, tego pana, co tam strzela mu z tyłu.
Ko, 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 komentujcie, su, su, subskrybujcie i la, la, lajkujcie.
I o, ale mam trzy bomby. Ale to nie teraz! O. O!
O, wow.
O, jeżeli to tam spadnie tak, jak ja bym chciał, ale nie spadnie.
Poleci zupełnie. Poleci na budynek.
O!
A budynek to będzie szkoła. <laughs> Połowa biedy.
No, połowa biedy. Nie strzelaj do mnie!
Podejrzewam, mamy tam... Podejrzewam, mamy tam już jednego widza, który koment-, skomentował nasze wideo.
Tak, źle.
Nie, nieźle. No dobrze. Tylko chodzi o to, że mamy tego... O, nieźle.
O!
No nieźle. E, no i... O, smutne.
Mm. Kurde no. Nienawidzę tymi czołgami grać.
Ten, ten stół ma najgorzej.
<laughs>
Za każdym razem jak nam coś nie wychodzi, on za to cierpi. No.
Mm. Może zagramy teraz czymś innym, bo ja już nie, nie chcę nimi grać, bo no, to wszystko to tam słabe.
Okej. Ruskimi moimi.
Ruski!
Może zagrać subem, bo ja mam nowego przecież. No ty go lubisz, nie?
No, no kurde, ja, ja tym Su sto dwa dwa.
Polska.
Tak, tylko dlaczego na koncie mapka? Dobra, nieważne, może mi się uda bitewka, będzie ciekawie, może fajnie, może źle.
To uczucie, kiedy nikt nie lubi mojego konta. Smutne.
<laughs> Nie no, ja go nie lubię, bo ty masz słabe czołgi, ja już mam czwarte poziomy, ja już mam trzecie poziomy, ja już mam drugie.
Mam grać tak samo jak What, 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 World of Tank Blitz.
Tak, on kiedyś nawet kupował sobie premium, kupił kiedyś trzydzieści dni premium. W końcu i tak y, trzydzieści dwa dni później stwierdził, że już koniec gry w World of Tanks.
Jakie dwa, trzy? To było dwa tygodnie później.
No tak, ale jeszcze i tak ci zostało około dwudziestu siedmiu tygodni, bo ty no, dwudziestu siedmiu dni.
Tygodni. No.
I ogólnie on, on wyrzucał w to pieniądze, kupił sobie...
Nieprawda!
Tak, kupił sobie premkę.
A to była przecena.
No była przecena.
Wiesz jak tanio? To było bodajże cztery złote za premkę, golda i trzy dni premium.
O ja. O wiecie...
I to bodajże, wiesz ile to było golda?
<laughs> Nie wiem, ale słuchajcie.
Dwa tysiące.
Kurde! Czemu mi nigdy coś takiego nie wyskoczyło? Też bym chyba nawet przy...
cztery złote tylko.
No. Ale dobra, nieważne. Tak samo jak gadamy dwie godziny dziennie.
Ale chodzi o to, że ja nagrałem po...
Przez telefon.
Yy, ja nagrałem po nocach.
Bo gramy w coś. No, on grał po nocach sobie normalnie. Ja przychodzę, on stoi jeszcze w, na, dzień wcześniej. Ogólnie powiem wam tak. Dzień wcześniej. MapQ nie ma czołgów. Następnego dnia ma już piąte z dziesiątych. No tak miło, jak, jak, ja, jak ja się cieszę jednego dnia, że o, patrz, jaki ja jestem fajny, ja już mam szóstki. Patrzę, a to on już ma piątki. I to w jeden dzień. No nie lubiłem czegoś takiego.
No.
Przesadzał.
Ja tak mówię, o, ty yy, odłamkowo gra jakim czołgiem, tak patrzę na ten czołg, on jest fajny. A tak, a, a, a odłamkowo mówi, przy tej piątkach. Następnego dnia będę go miał. I zawsze miałem.
No tak to było.
Czasami miałem czwórki, bo mi się, bo po czwórki czasami, niektórych dobrych czołgów czwórki były bardzo słabe.
No.
I no więc trudno było się, bo trudno było, ek, o, o, on ciebie nie strzeli.
Jest. Już kill. No nie, nie, on popełnił.
Ma czwarta. Nice.
Nic się mówi, a nie nice.
Dobrze, panie.
Kurcze.
<coughs> Panie kurczę.
Blagd. O, o, o.
On się spali.
Nie, nie spali się. Jest, trzeci kill.
Poddajcie pana kurczę.
Czyżby tam ktoś zaraz miał wyjechać?
Nope.
No, no żeby się, się nie zdziwił. I teraz tak wyjechać. O.
Ja mam tutaj bardzo dobrą amunicję, nieprawdaż?
No, masz tu najlepszą, ja też taką noszę zawsze.
To jest najlepsze na w ogóle. To jest według mnie jedna z najlepszych amunicji, jakie można mieć. Gdyż ona... To jest...
O, o,
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. On się nie rusza, to niestety, no wiesz.
o. No myślę, że jest gościu zły, bo popełnił duży błąd, nara.
Nice. I to wszystko na moim koncie. Bo, ho, ho, ho.
Eee, o nie, nie, dobra, yy, wyłączam tryb ogarniacza.
Ogarniacza?
No ogarniacza, nowe słowo.
Aha, no dobra, spoko.
Ma odlamkowo lubi wymyślać.
Ale dobry ten czołg jest, nie? T trzydzieści.
Ja mam takiego samego, <laughs> spokojnie.
Tak. tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. Rocznik. Two, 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 twoja tata.
A, spalił się. Tak nie wyglądało. O!
On leci w drugą stronę, więc...
Wiem. Uuu, czekamy. Uuu, czekamy. Taka pioseneczka. Uuu, czekamy. Czekaj.
Za.
No, a, jednak jadę.
Kiedy odłamkowo jest szczęśliwy, właśnie tak to mniej więcej wygląda.
Ho, ho, ho.
Podpalenie.
Podpalenie.
Kota. Mogę uciec, może uciec, nie?
Nie, nie rób.
Mogę się schować. I się naprawić. Ale tego nie zrobimy.
I jeżeli przebił mnie w kadłub, to to jakiś dziwny człowiek.
Nie, pod wieżę, nie, jednak padł.
Nie, nie, w to miejsce jednak wchodzi, ale w kadłub tak głównie to nie. Głównie. E, dobra, no to fuka.
No, przetestujesz.
Ale po co czterdzieści pocisków?
<laughs> Wyżej i tak tylko osiem giniesz.
No. Bo będę strzelał osiem razy w trzy. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy.
O, to jest ta amunicja, ale to działo, no to i ta amunicja, no to jeżeli byś kogoś trafił i byś go przebił, no to...
Boję się, bo tam jest K W dwa, a właśnie... Trzy czo... Trzy czołgi latające, ale fajnie.
<laughs> Trzy czołgi. Latające czołgi.
No.
Najnowszy dodatek do War Thundera. Takie rzeczy tylko w War Thunderze. Polecam.
Flying tanks, flying tanks.
To nie jest reklama.
Nie.
To po prostu prawdziwe życie.
A przecież nie pamiętasz, jak w prawdziwym życiu też tam latały czołgi.
No przecież.
No jak wybuchł pociski.
Zis, tam był Zis.
Gdzie?
Już za późno.
No wiem.
Ale może on dostanie takiego gonga, że aż nic mu się nie stanie.
No właśnie coś mnie zdziwiło to.
Za chwilę skończy ci się samolot. Jeszcze uderzy drzewo.
Drzewo, drzewo, drzewo.
Drzewo.
E, nie wiem, jak ja to zrobiłem.
O, idziesz uratować swojego ziomka?
Nie chce mi się.
O.
I tak jest zniszczone. Tak jak dziś działa.
Koniec. Twoja plotka jest zbyt mała. On nigdy nie trzyma V, znaczy W.
No, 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 no.
Przepraszam.
Na zdrowie się mówi.
Co? Dobra, nieważne, to było...
Nie wiem.
To, to się może wytnie.
A zróbmy test tak, jak ja myślałem.
Nie! Nie tym czołgiem!
Ale, ale mu się nic nie stanie. On ma za słabe działo i tak.
No i to z tego... Jo, słabe działa.
Jo. No, K W dwa musi mieć. No zobaczysz, zobaczysz.
Nie, nie, nie!
Patrz.
Nie!
Ale jak ja uderzyłem, to on...
No bo on ma bardzo słaby pancerz w tym miejscu.
<laughs> Jakie głupie. Nie no, really? Ludzie, nie. Czekajcie.
Ósemkę masz. Ja ci tylko pomagam.
Zawsze o tym marzyłem.
Czym się różni ósemka od dziewiątki?
No kurde, się nie zniszczyłem, a chciałem ci tylko wnerwić. Ha, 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 ha.
Czym się różni ósemka od dziewiątki?
Yy, tym, że dziewiątka spuszcza bomby, a ósemka rakiety. A czasami bomby.
To jest bombowiec tam...
Ale to jest bombowiec.
Dobra.
Bombowiec.
A tamten to jest większy bombowiec, ciężki bombowiec. A to jest albo szturmowy, albo lekki bombowiec.
Czekaj, patrzę gdzie...
Dobrze mówię?
Nie.
Nie chuja.
Nie wiem, bo cię nie słuchałem.
Aha.
Takie życie.
Łapaj bombę.
Łepy bomby. I odwaliłem przy okazji szkołę, jestem z siebie dumny.
No kurde, wiem, że...
Dzieci będą z siebie dumne.
No.
Będą się o, ciebie, o, o tobie uczyły. A nie, nie będą w ogóle.
Chyba nie w szkole. O! T pięćdziesiąt, T pięćdziesiąt. Idę na niego.
Dobra, spokojnie.
Dobra.
O, i tak ci jeszcze taki B T siedem.
Ale jak... Mm.
O, albo ci trzydzieści.
Nie!
To byłoby piękne. O, siedem, T, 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 pięćdziesiąt.
No bez jej, że to mnie T pięćdziesiąt przebił. No nie, no nie może.
To był ten August.
Fast.
August jest jednak mocny. Masz jeszcze K W jeden.
No to jak już trzydzieści to działa, to to nie, to ja nie lubię.
Zis, Zis pięć.
Zis trzydzieści.
A zobacz jaką ta, tutaj ma amunicję.
Wiem, taką samą.
No ale on przebija nawet takie zwykłe kawuki.
Jak w tam trzy.
Bez problemu.
Wiem! Ty! Myślisz, że ja nigdy nie miałem K W?
Nie. Ty poszedłem od razu w K W dwa.
Mm, nie. Mam wszystkie czołgi zbadane z drzewka. No, wszystkie.
Wszystkie. Mm, nice. Chciałbym tak też mieć.
Nie, bo, byś, bo wtedy byś już nie, nie grał w War Thundera, bo by ci się znudził. Ludzie, którzy mają wszystkie...
W jednym drzewku, jednym drzewku, no to bym przeszedł do innego.
What the fuck?
O, sto osiemdziesiąt pięć.
Szuka, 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 ale ja jej walnę.
On przeklnął.
Haha!
Ta amunicja jest bardzo fajna.
Wiem.
Moje ruski są najlepsze.
To chyba nie.
W komentarzach.
Ha!
No to dobra, mniejsza. Mniejsza o te komentarze.
Bo ich nie ma.
Uuu,
Na, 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 na.
On się nie ruszy, mogę, może go dobić, no ale po co?
A nie chce mi się już.
No właśnie to logika gry odłamkowo. Nie chce mi się tego nie dobije. Do, do, do. To ci, to ci się nie opłacało.
Haha, stoi! Nie, opłacało mi się właśnie.
Nie opłacało.
Bo on...
No. K W jeden.
Wystarczy...
Nie.
Ale...
Mogę od razu pod wieżę strzelać.
Czekaj, ja go, ja go trochę...
Zależy, czy on, zależy jaką ma amunicję. Pod wieżę. Pod wieżę.
Nie.
Pod wieżę.
Jezu, ten pancerz wal...
Pod wieżę.
O kurde, e! Chyba myślał, że...
No i muszę jej pod wieżę.
Czekaj, jak teraz tu wjadę, to normalnie oni zginą.
No chyba nie. Przejmij bazę, bo w ogóle przegrywacie.
Wiem i przegramy, bo ja już nie da...
Game over. Dla niego. Nie wierzę tak bezpośrednio, jak się, się przeład- jak przeładowujesz.
Hm, bo co mi zrobisz? Patrz, teraz to ogarnę, bo tam pewnie coś stoi, bo ja nie wierzę, że tam nic nie jest.
Coś stoi. If you know what I mean.
Nic. <laughs>
<laughs> Do tego,
Aż dziwne.
do tego odcinka dodamy plus osiemnaście.
No.
Plus dziewięćdziesiąt jeden. dziewięćdziesiąt dziewięć. E, nie było. Przejmowanie strefy C.
Kurczę, gdyby jeszcze tamtą bazę zdobywali.
No właśnie zdobywają.
Zdobywają! Jo, jeszcze pewnie to wygramy.
<clears throat> No zobacz, ile mi punktów nabiłeś.
Ja już.
Dwa tysiące.
Słuchaj, bo odechce mi się zaraz... Wyjadę z tej bazy.
Rzucają ci tutaj dużo bombek. O, o.
Jaki pis.
No.
Headshot! A, to pancer trzy tylko.
No właśnie niezbyt. Strefa zajęta, ale ty niestety chyba umierasz.
No. No nie właśnie, że nie.
No właśnie, że tak.
Co ty człowieku złego narobiłeś?
Wy, weszło w wizję.
Nie wiem gdzie. No czekaj, ja się...
W wizję. A tutaj weszło no.
A kurwa, gdy ja strzelam, to gówno.
<clears throat> Musiał mieć dobry pocisk.
A, bo to tamten pocisk. Już myślałem, że ten.
Zobaczmy. Koniec bitwy.
Oglądać do końca. A, jeszcze to wygramy.
Tak, no bo zostało tylko tyle. Nawet jeżeli oni przejmą nam jedną bazę, to wygramy. Znaczy, no i tak nam nie przejmą bazy, no bo to będzie długo trwało. G, G, G.
A przed chwilą jeszcze przegrywaliśmy i to tak mega mocno.
Nie. Przed chwilą oni mieli tak mniej punktów niż my.
A to ja nie wiem, to ja chyba coś źle patrzałem.
<laughs> No.
<laughs> Bo ja cały czas mówiłem, że ja to przegram. Dobra, teraz.
Nice. Ooo. O.
Tak, jak się jarasz, jakby zarobił sto tysięcy.
O.
Dawaj.
Lub, lub. Biorę pacie artyleryjskie.
No. Jezu, to ci się samo kupuje. Weźcie mu napiszcie w komentarzach, że to mu się samo kupuje, bo on siedzi i kurna. Kliku, kliku, klik. La, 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 la.
Cicho.
Wiesz co, ja bym ci radził mechanizm elewacji i działa.
Czekaj, to K W jeden dziś. Nie, to ta będzie najlepsza. Mechani elewacji, elewacji działa.
Tanie wybucha.
Tetrach. O.
O, to gówno. Nie badaj tego, nie badaj tego. Gaśnica, bo on się bardzo często pali.
Mm.
Na, na pewno lepiej wymontuj.
<laughs> O.
O, zestaw naprawczy. Zbadałem ci za darmo zestaw naprawczy. Kurde.
Aż pancerny. Statystyki dwa tysiące trzysta. No. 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 Czemu on się odblokował? Nie!
Ja ci mówiłem, że po co badasz gaza.
<laughs> Ja go nie, ba nie badałem.
<laughs> Jaki śmiech.
Ja.
Idziemy teraz tego.
Ja bym ci już radził go szybko zbadać, wtedy będziesz mógł, wtedy ci od razu go zaliczy, żebyś szybciej mógł, ja bym już go zbadał do końca.
Dobra, niech będzie.
Ale yeah.
Eee... Dobra, mniejsza.
Dobra, gramy dalej.
Teraz moja kolej. Czy...
Daj jeszcze, dobra, już dokończymy.
Dobra.
Dokończymy moją grą. To jest bardzo, bardzo dobry czołg. Bardzo, bardzo dobry czołg.
<coughs> Bardzo, bardzo słaby.
Nie, yy, I S trzy. Wystarczy dobrze się skontować. Jak jedzie się tak, głup, widziałem gościa, co popełnił błąd.
Ja też widziałem gościa.
Nie, ty nie widziałeś Isa trzeciego. A nie, widziałeś, jak ja grałem na moim koncie.
Na pewno.
Słuchaj, z twoimi statystykami, z tymi wszystkimi twoimi czołgami, to ty nie, to, to ich zapewniam cię, że ty na pewno jeszcze nie widziałeś tego czołgu. Isa drugiego. Z twoimi czołgami na pewno nie widziałeś Isa drugiego. T cztery cztery, osiem piątki jeszcze widziałeś.
Moimi.
Ale Isów na pewno nie. sto dwadzieścia.
Dżungla.
Jundra!
Dżungla. Tak, ja się oddalam.
I to się nie oddali.
Czy grasz na moim koncie jeszcze raz? Ruskini?
No niestety.
Ha, ha.
Nie chcę mi się już zmieniać. Wiecie co? Ja coś wiem. Ja coś wymyśliłem. Ja coś bardzo dobrze wiem. Ja zacznę robić serię pod tytułem Czołgi.
Mhm.
I będę tam pokazywał e, z poligonu, z, omawiał, gdzie co strzelać, gdzie jak, o co chodzi, co takie rzeczy.
Omawiał. Mhm.
I to będą bitwy bardziej garażowe. No, y, bitwy garażowe.
Bitwy garażowe. Wyprzedać garażowa. Garażowo. Garażo.
Dobra. O, Panzerwaffe czterdzieści dwa.
Wow, jaki pancerz.
On ma cztery tysiące osiem, on cztery tysiące osiemset chyba golda kosztuje. To jest sporo.
Zabij go.
Nie.
<laughs> Jakiś...
Nie można strzelać. Mogę ci nawet pokazać. Widzisz, strzeliłem w niego, a mu się nic nie dzieje. I to już sprawdzałem, bo mnie też strzelali.
O nie.
Nic się nie dzieje. To jest właśnie... To dobrze zresztą, bo nikt ci nic nie zrobi.
Ale ty komuś też nic nie zrobisz. No chyba, że ci ktoś zablokuje drogę. Albo cię popchnie, a ty wjedziesz w jakiś beton.
Nie, można go we... zawsze można go wepchnąć do wody i wtedy to zawsze na pewno nie.
Bananować go. Jak to mówi nasz piękny. Jak, jak to pięknie mówi nasz odłamkowo.
Orkan. Nie, wyrzutnia rakiet Kaliope.
Kaliopy. Być, być, być.
Ale się gościu wnerwić musiał! Ha!
Zapewne. Kawu, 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 kawu.
No, nikogo nie zniszczył.
O, shit.
Ach.
No tył wieży, no to. On ma tam amunicję. Czy zależy, czy...
Schowa się. A!
Nie.
No.
Mogę się się strzelać.
A, szkodzi mi coś.
Jednostki naziemne.
Co za gówniany Firefly, ale ja się na nim zemszczę. Tu jest! Kurde, zapal się.
<laughs> Zapal się.
Bo tak jak, jak się nie palisz, to jesteś słaby.
Zapal się. <laughs> Taki, taki, odłamkowo taki miły dla społeczeństwa. On ciebie będzie strzelał!
No, no wiem.
Te trzydzieści cztery, ty go masz na hita. No chyba, że nie trafi go. Jedź normalnie z tej górki. Nie wiem, pod górkę, bo wtedy nie będzie mógł na dół obrócić, wiesz.
Słuchaj, nie wiedziałem.
No, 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 wow, no właśnie widzę. O, o. O, ale nie strzeli.
Zamek działa.
Nie strzeli.
Strzeli, szczeli, szczeli, szczeli.
No strzeli, ale nie trafi.
Szczeli, szczeli. Szczeli, szczeli.
Nie chuja nie trafi.
Szczeli traf!
Uhuhuhuhu.
O.
On też strzeli, ale się...
Słuchaj, dobrze, że ja, mi się teraz to nie wychodzi, bo to na swoim koncie to wiesz.
He, spadaj.
Po co ci niby dobre czołgi? Cholera, no jednak coś tam weszło.
Masz, no wiesz, parcie artyleryjskie, jakbyś chciał. Ale nie chcesz chyba.
Chciała.
Czy Matyl Achilles, się tak patrzę. <laughs> To jest moim, moim takim wzrokiem takim fajnym. Jak mnie go strzelić, to go nie ma. A, nie weszło.
No kurde!
Ale przez amunicję przeszło, no.
No właśnie, jak?
A ty najgorsze, jak ktoś ciebie strzela, to od razu momentalnie ci y, amunicję wywala. Jak ty kogoś strzelasz, no to ni chuja.
To tak się tylko wydaje, bo to myślę, że mi też nie raz jak szczelił jakiś pan.
No właśnie nie. Jak ja mam zawsze taką sytuację, jak komuś strzela amunicję, to nic się nie dzieje. A jak ktoś mi strzeli amunicję, to nikt nie może albo trafić tą amunicję. Ja właśnie to nie sprawdzam. I moja amunicja zawsze jest rozwalona na, max, na maksa. No i cię zablokował.
He, pchaj się najlepiej.
No oczywiście. Perfekcyjny strzał. Jestem z siebie dumny. On zbytnio nie strzeli, a jak już strzeli, to to jest... Sam siebie rozwali. Co mu tam strzeliłeś?
Nie wiem, zgadywałem, że tam ktoś pewnie będzie.
Nie. <laughs> Shoot. Wow, dobra.
Ale jak ładnie rasz.
Raszuj B!
No właśnie. O, roż, roż. No co ten Kaliope odwala? Z takim dobrym czołgiem ma się... No teraz dopiero wy. Matylda ktoś ma. Jej! Matylda! Widzisz, Matylda?
O, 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 Matylda! Jak ja ją lubię.
No to jej przestań. To ją, to ją przestaniesz lubić, jak zaczniesz grać tutaj.
Spadaj. Shoot them.
Och, jak ładnie. Teraz trzeba osłaniać... Ta, Jezu!
Ale pójdzie na nich. O, jeżeli, jeżeli w nich trafisz.
Ty, to już jest drugi, trzeci raz, który ja tam, który...
O, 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 o. O. Trafienie na to weszło kilka. Kilka trafień.
No ale ten gówniany Churchill ma...
No jednak Chelsea. Nie no, bo to jednak nie, bo tak nie wiadomo, czy Chelsea jest lepszy tutaj, czy gorszy.
Właśnie jest lepszy.
No to.
Bo w World of Tanks miał coś takiego, że...
Był mega, mega wolny, miał mega, znaczy pancerz miał całkiem mocny, ale, ale zawsze się tak jako ustawiał, zawsze nie, nie można było się nim jakby ustawić.
Kurwa, no pancerz miał dobry. Mm, nie dało się. To on, on miał wieżę bardzo słabą. Teraz jestem ciekaw, jak to tam wygląda.
No tak, ale to jakby tak, on był taki jakby niski, on był niski, nie?
No.
I tak ciężko było się nim ustawić jakby. Na przykład nie można było wystawiać wieżą z, z tych, z, ze skał.
Co ty, debilu, odwalasz?
<coughs> No ale spokojnie.
Kurwa. Jak zaraz rąbnę. Kurwa. Ja! Zaraz zacznę przeklinać.
<laughs> Już to zrobiłeś.
<laughs> Oj tam, oj tam. Zasrane.
Życie na YouTubie, takie piękne.
Ja, no jak ja tego nienawidzę. Kurna, klikniesz, klikniesz coś, klikniesz i wtedy cię wywala z oczekujących.
Czego? <laughs> Asysta!
Na spawna.
tysiąc jeden, tysiąc czterysta punktów. Nice. Może włącz...
O, może jeszcze go przebiję.
Może włączył ósemkę, nie? A nie, to już włączyłeś.
No już włączyłeś. No.
O, myślisz przede mną.
Ty nie myślisz.
Ty nie myślisz.
Ej!
No
Kurde, ktoś rozwalił barki desantowe. Mm. Te...
Ktoś jest mądrzejszy. Mądrze... Nie rozwali, znaczy rozwali go. Dobra. Pierwszy go rozwalił się, jemu nie zaliczyło, a nie, jemu pewnie, dobra, mniejsza. Su, jeżeli w niego pójdzie salwa, no to rakiety?
Czekaj.
Nie.
Oj, ty gnojku.
<laughs> Tak, gdybyś w niego trafił, no byłoby lepiej.
Cromwell, o, te gówniane czołgi są te Cromwellki tam wszystkie to.
No, to jest wyższy, to jest taki średni poziom.
No, widzisz, przebiłem go. Lalalala.
No, dobra. Kontynuując.
T trzydzieści cztery, ja tu widzę, o, o go.
On cię też widzi, jak ciebie strzeli, to będzie źle dla ciebie.
No teraz to nie trafię. Bo po co niby? <laughs>
No właśnie. <laughs>
Po co trafiać, jak nie trzeba?
Odłamkowo filozofem.
Tak. Na, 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 na.
Przepraszam. Katar i kaszel i gardło i wszystko takie niezbyt.
Mu się zwiększyło. Nie, nie zwiększyło.
Firefly.
Kurczę, trzeba coś zrobić. A nie, ten Firefly, zapomniałem, że on już...
On nie, on nie żyje.
On nie żyje przecież.
Jeszcze raz to ci proszę.
A, ale za asystę zauważyłem, nie wchodzą mi punkty.
Zmienili coś?
Mhm. Nie wiem, chyba tak było już.
A weź teraz sprawdź, bo teraz dopiero teraz ci wyszło.
Nie, nie weszło mi.
No chyba, że dziesięć punktów jakie ci doszło.
Nie, niemożliwe.
Zobaczymy na nagraniu. I tak jedzie, a tam ustawione tak bokiem. Przeciwnik.
A trzy, siedem, komu.
Szkoda, że na tych ciężkich czołgach nie ma e, wsparcia artyleryjskiego.
Jest, trzeba zbadać.
No właśnie nie ma, na K W na przykład nie ma.
Nie, chyba nie, nie wiem, nie pamiętam.
No nie ma.
Bym musiał zobaczyć, ty, ja nie pamiętam jakie, jakie już K W dwa, K W jeden.
K W K, K W dwa i I S A T nie ma.
Niski poziom baterii, no pie...